Cały klub biegaczy JYSK czekał na to wydarzenie Wings for Life. Wracamy tutaj po 3 latach przerwy, po pandemicznym lockdownie. To jest fantastyczne wydarzenie dla nas. Możemy razem przebiec w szczytnym celu. 40 osób z klubu biegaczy JYSK jutro wyruszy na trasę, aby uciekać przed kapitanem Wąsem, czyli Adamem Małyszem. Klub Biegaczy JYSK to silna grupa, która wspiera siebie, ale też motywuje. Jednym z elementów motywacyjnych dzisiaj jest specjalne wydarzenie. Nasz klub biegaczy JYSK będzie miał przyjemność spotkać najszybszą Europejkę z finału w Rio de Janeiro na 800 metrów, Joannę Jóźwik. Trzymamy kciuki jutro za wszystkich, a szczególnie tych, którzy będą mieć gąskę na piersi, więc trzymajcie za nas kciuki.
Poznań 2022. Po raz kolejny ekipa JYSK zjechała się z całej Polski, żeby tutaj razem pobiegać w szlachetnym celu. Życzę wszystkim jak najlepszych wyników, będzie cudnie, powodzenia.
Schodźcie z drogi, JYSK nadchodzi!
Sekunda! Ruszyli!
11 kilometr leci.
Do którego?
Aż nas nie zatrzymają!
Przebiegłem 14 800, mogło być lepiej. Pogoda troszkę za gorąca.
Rewelacja! Super, 12, 7,5 razem z Ksenią, która się chowa.
13.
Super. Mieliśmy chwilę zwątpienia, ale walczyliśmy. Ale brakło nam tylko troszeczkę.
Do 14.
Super!
Fantastycznie.
Rewelacja.
12.
12. 15.
11. Atmosfera gorąca, bieg super.
10 200. Około 12. Mogłoby być lepiej, żyjemy.
Okej, dzięki.
Dzień doberek, po raz drugi!
Pokazaliśmy dzisiaj swoje możliwości. Super, że byliście z nami w tym roku. Świetny wynik. Do zobaczenia w przyszłym roku.
A ja liczę, że za rok pobijemy nie tylko rekord w przebiegniętych kilometrach, ale również rekord frekwencji. Będzie nas co najmniej o 20 osób więcej. Do zobaczenia za rok w Poznaniu. Cześć, dzięki!